Witajcie na programie Poranek z Ameryką, w którym przechodzimy przez najważniejsze wiadomości ze Stanów Zjednoczonych z ostatnich dwudziestu czterech godzin w krócej niż dziesięć minut. Zasubskrybujcie kanał, jeżeli chcecie codziennie rano dowiadywać się, co się dzieje za oceanem, i wyślijcie tę serię osobie, która interesuje się amerykańską polityką. Dzisiaj na programie konserwatywny aktywista Charlie Kirk, który był zabity około miesiąc temu, dostał wczoraj prezydencki Medal Wolności. Donald Trump w ceremonii wręczył odznakę jego wdowie Eryce. Politico opublikowało tak zwany Bombshell Report, czyli artykuł, który natychmiast wzbudził ogromne zainteresowanie. Tematem to wycieki czatu grupowego młodych republikanów, w którym mówią okropne i niepoprawne rzeczy. Rząd U S A dalej jest zamknięty, już jesteśmy w piętnastym dniu shutdownu. Wszystko to i więcej, na przykład Marsz Demokratów w Kapitolu do biura spikera Izby Reprezentantów oraz odwiedził Biały Dom prezydent Argentyny Javier Milei. Na kanale Blah Blah U S A oglądacie serię Poranek z Ameryką. Po kilku dniach na Bliskim Wschodzie z powrotem z Trumpem wracamy do Stanów Zjednoczonych. Wczoraj podczas uroczystości w Białym Domu konserwatywny aktywista Charlie Kirk, zamordowany ponad miesiąc temu, otrzymał prezydencki Medal Wolności. Zalicza się do jednych z najmłodszych odbiorców tej nagrody w historii. Wczoraj byłyby jego trzydzieste drugie urodziny. Po raz pierwszy w historii na rewersie medalu wygrawerowano krzyż dla Charliego, a na ceremonii pokazali się jego rodzice, których ja przynajmniej jeszcze publicznie nie widziałem. Departament Stanu, który jest odpowiedzialny za rozdawanie wiz, napisał na mediach społecznościowych, że Stany Zjednoczone nie mają obowiązku przyjmowania cudzoziemców, którzy życzą śmierci Amerykanom. Podali kilka przykładów osób, którym odwołali wizę po postach w internecie, w których śmiali się lub celebrowali śmierć Charliego Kirka. Była jedna osoba z Niemiec, jedna z R P A i kilka z południowej Ameryki. Politico opublikowało artykuł, w którym napisali o wyciekach z czatu grupowego na Telegramie młodych republikanów. To byli republikańscy działacze, jak na przykład wicedyrektor Młodych Republikanów w Nowym Jorku lub członkowie Komitetu Młodych Republikanów w tym stanie i podobne pozycje dla stanów Kansasu, Arizony i Vermont. Pisali żarty o komorach gazowych lub o gwałcie, pisali rasistowskie komentarze i tak dalej. Jedna wymówka dla ich działań to jest to, że wszyscy znamy memy w internecie, że jakby czat grupowy był opublikowany, to mielibyśmy przechlapane.
Ale te komentarze były dużo gorsze od jakichkolwiek, które mogę sobie wyobrazić, że pisze przeciętna osoba. Członkowie grup jak Młodzi Republikanie, przypuszczam, kiedyś planują brać udział w polityce i pisanie takich rzeczy na czacie, gdzie wszystko jest zachowane, pokazuje taką głupotę, krótkowzroczność i oczywiście chamstwo, że osoby są od razu zdyskwalifikowane od grania jakiejkolwiek roli w partii. Przynajmniej mam nadzieję, że będą. Po więcej informacji na ten temat polecam Wam artykuł od Politico. Ja nie wiem, czy mogę w ogóle mówić niektóre z ich komentarzy, bo filmik będzie cenzurowany. Rząd jest dalej zamknięty. Wczoraj senatorzy ponownie głosowali, żeby otworzyć rząd, ale nic się nie zmieniło. Po stronie Izby demokraci zrobili marsz przez Kapitol do biura spikera Mike'a Johnsona. Żądają, żeby Adelita Grijalva, reprezentantka, która wygrała specjalne wybory w Arizonie po śmierci reprezentanta, który także był jej ojcem, była zaprzysiężona. Otóż dopóki Izba się nie otworzy, to nie może być zaprzysiężona. Jak będzie, to wtedy w Izbie Reprezentantów będzie wystarczająco podpisów, żeby wypuścić tak zwaną Discharge Petition co do sprawy Epsteina. Czyli to jest nakaz, żeby Departament Sprawiedliwości opublikował wszystkie dokumenty w tej sprawie. Oczywiście nawet jak petycja się uda, to Departament Sprawiedliwości będzie walczył prawnie, żeby ich nie ujawnić, na przykład na bazie bezpieczeństwa narodowego. Ale niemniej jednak to przywróci sprawę Epsteina na pierwszą stronę gazet. Wszystko będziemy śledzić tu na kanale. W Maine wyścig do Senatu się zmienił. Zakładaliśmy, że rywalem republikanki Susan Collins będzie progresywny demokrata Graham Platner, lecz wczoraj ogłosiła aktualna gubernator stanu Janet Mills, bardziej umiarkowana demokratka. Jako gubernator pewnie jest faworytem do nominacji partii, ale będziemy mieli bardzo zacięte prawybory między dwoma skrzydłami Partii Demokratycznej. Donald Trump wczoraj nie pozwolił dziennikarki z A B C News zadać pytania za to, jak stacja potraktowała J D Vance'a podczas wywiadu. George Stephanopoulos zakończył program, jak wiceprezydent jeszcze coś mówił. Administracja uznała to jako brak szacunku.
Tom Homan accepted fifty thousand dollars, as was heard on an audio tape recorded by the F B I in September twenty twenty-four, and you did not answer the question. Thank you for your time this morning. Illinois Governor J B.
No, George, I said that I don't.
Pritzker is up next. We'll be right back.
Przypominam, że George Stephanopoulos, który powinien być niestronniczy, był rzecznikiem prasowym Billa Clintona. Izrael jest sfrustrowany z tym, jak wolno Hamas wypuszcza ciała zakładników. Jeszcze dwadzieścia zgonów ma być oddanych. Trump to skomentował, twierdząc, że Zmarli nie powrócili, jak obiecano. Wojna handlowa dalej się toczy. Donald Trump napisał na Truth Social wczoraj, że wierzę, że Chiny celowo nie kupują naszych soi, co powoduje trudności dla naszych rolników uprawiających soję. Jest to akt ekonomicznej wrogości. Rozważamy zakończenie interesów z Chinami w zakresie oleju spożywczego i innych elementów handlu jako odwet. Na przykład możemy łatwo sami produkować olej spożywczy, nie musimy go kupować od Chin. Większość ekspertów raczej jednak twierdzi, że do zapowiedzianych ceł w wysokości stu procent jednak nie dojdzie. Javier Milei, prezydent Argentyny, był wczoraj w Białym Domu. Prezydenci rozmawiali o nadchodzących wyborach parlamentarnych w Argentynie i Donald Trump oficjalnie poparł partię Mileja. Dyskutowali o potencjalnej umowie wolnego handlu między dwoma krajami i Trump wielokrotnie podkreślał, że niedawno ogłoszona linia swapowa o wartości dwudziestu milionów dolarów, mająca na celu stabilizację peso, żeby uniknąć kryzysu finansowego, będzie uzależniona od dobrego wyniku partii La Libertad Avanza, Mileja, w wyborach. I to wszystko na dzisiaj. Dziękuję serdecznie za oglądanie odcinka i serii. Mam nadzieję, że zasłużyłem na lajka i zasubskrybowanie kanału. Dziękuję wszystkim wspierającym. Jeżeli ominął Was jakiś filmik z serii, to playlista teraz pokaże się na ekranie oraz jeżeli ciekawy jesteś moich predykcji na wybory parlamentarne w roku dwa tysiące dwudziestym szóstym, to filmik także jest na ekranie. Widzimy się jutro, bo warto wiedzieć, co dzieje się za oceanem.